Jego serce na każdy dzień. Z Księgi Życia. Cisza uporządkuje cię wewnętrznie, gdy będziesz niespokojny, kuszony, zmęczony. Nauczy cię panowania nad sobą i powściągliwości. Powiedziano bowiem, że jeśli językiem nie grzeszysz, jesteś mężem doskonałym, zdolnym utrzymać w ryzach także całe twe ciało. Cisza pomoże ci zapomnieć o złych przyzwyczajeniach, oczyścić się z wewnętrznego gadulstwa, znaleźć właściwą postawę i prawdziwe słowa. Najświętsze Serce Jezusa, zmiłuj się nad nami. Niepokalane Serce Maryi, módl się za nami. Jezu, ufam Tobie.